Witam na kanale Stolarskie Triki z Ameryki. Jako że jest zima i jest po nowym roku, a na nowy rok każdy ma jakieś tam noworoczne postanowienia i ja miałem też takie noworoczne postanowienie dla siebie, że zacznę może trochę bardziej intensywnie i częściej pakować, bo zdarzało mi się, że po prostu to omykałem trochę. Co prawda już prawie 40 kilka lat dźwigam, bo od 80 roku to będzie 43 lata minęło. No i się czasami nie chce, aczkolwiek mówię, jak to na stolarni, jakieś się pętają, tu mam 2x4'ów kilka po różnych pozostałości po różnych robotach, tu mam 2x6'ów kilka i był odcinek pod tytułem Pakernia z drewna, był to odcinek numer 16, także zobaczcie, mam dużo rzeczy zrobionych właśnie pakerni, mam pakernię z drewna, ma ona dobrze ponad 20 lat i ma się świetnie. Oczywiście sztangi nie są z drewna, ale atlas, tak zwaną szubienicę <laughs> mam z drewna zrobiono i stojaki z drewna różne są, także zapraszam do odcinka numer 16, żeby tam zobaczyć, jak to wygląda. Jest to odcinek sprzed 5 pewnie albo 6 nawet lat. Natomiast teraz muszę zrobić sobie upgrading do moich tam hantli i sztangielek, które mam, i mam pomysła, żeby zrobić to z właśnie 2x6'ów i 2x4'ów. Po prostu z tego, co tu mam. Dlatego, że szkoda tego pociąć na opał, a można z tego zrobić jakoś fajną i przede wszystkim użyteczną rzecz, dlatego że do pakerni rzeczy nie muszą być piękne, muszą być funkcjonalne i zdawać egzamin. Także coś po drodze może nakręcę, jak co z tego wyjdzie, to zobacz. Tak się złożyło, że ze składania tego stojaka nic się nie nagrało z tego powodu, że Przez pomyłkę po prostu. Przez pomyłkę włożyłem nie to baterię, co trzeba. Po minucie padła. Ale co tam? Nie ma, pochylenie stojaka jest 30 stopni, czyli te boczki są zacięte, te nogi są zacięte pod kątem 30 stopni i skręcone to jest wszystko z śrubami takimi timberlock, to się u nas nazywają. To jak są konstrukcje domów szkieletowych całkowicie z litego drewna, gdzie ściany są takie bele, to są takie śruby od takich do czterocalowych na impact gun i ja użyłem ośmiocalowych takich, one są hartowane powierzchniowo i żeby po prostu się nie ułamały, żeby się zgięły, a nie ułamały, ale powierzchniowo one są hartowane i ściągnęły to wszystko na maksa, poskręcane to jest na wszystko na śruby. Akurat miałem jeszcze śruby nierdzewne, 2,5-calowe, 3-calowe, 4-calowe. Wszystko po prostu z jakichś tam robót pozostawało po trochu. Złożyłem to do kupy i tak jak to miałem kolegę, który był cukiernikiem i on mówił, że bajaderka to jest taki przegląd tygodnia. Wszystko, co zostanie, <clears throat> zlepi się do kupy i ludzie cieszą się, chwalą i im smakuje. Przyznam się, że mi też bardzo bajaderki smakowały. Tu nie ma takich rzeczy, tak dobrych rzeczy. Kto był w Stanach, to wie, że te ich wyroby cukiernicze to nie będę się komentował, nie będę się denerwował. Także ja jestem zwolennikiem wedla i polskiego cukiernictwa. Natomiast tu nie ma co jeść i dzięki temu nie jestem gruby jak świnia, bo gdybym miał dostęp do tego wszystkiego nieograniczony, to bym pewnie z 500 kilo ważył, nie funtów, kilo, bo 500 funtów to ja znam takich ludzi, którzy po prostu tyle mają i jakoś tam się czołgają, no nie toczą, nie powiem, żeby chodzili, tylko tak. Pewnie i ja bym tak skończył. Anyway, jak stojak wyjdzie, to wam pokażę w końcowym wejściu szybko na siłowni. Natomiast w tej chwili to zaraz go zapakuję na samochód i jadę do domu.
To nie jest klęcznik i to nie jest ławka do kościoła. Pokażę Wam potem, co to jest. Zrobione jest to tak prowizorycznie. Tu są dwa 2x6 ze sobą. To jest pochylone pod kątem 30 stopni. I tu jest podstawa z 2x6 i czyli 1,5 cala na 5,5 i tu jest przyklejony na super glue. Są nóżki z korianu, dlatego żeby raz, żeby równiej stało, a dwa, żeby nie ciągnęło od betonu. To jest po prostu tak. Nie wiem, jak to będzie widać, bo jest ciemno, już jest bardzo późno, ale tak jest poprzeczka. Dwa 2x6, one są bardzo mocne. Tu jest poprzeczka. Tu są nogi. To jest właśnie do dołu to idzie. Tu jest taka listwa, nie wiem, czy to będzie widać, że ona zachodzi za poprzeczkę i z przodu ona jest taka szeroka. Pomimo tego, że to ma jednakowy prawie kolor, ten front jest 1 cal 1/8 biały dąb, a reszta jest normalne konstrukcyjne 2x6. Zaciągnąłem to olejem, tak zwany Danish Oil. Zrobię fotkę, Wam pokażę. Dlaczego? Dlatego, że żeby wyrównać kolor, dlatego że sosna na 2x4 była, na 2x6 i na 2x4 tu była jasna, a dąb był ciemny, a to jest olej koloryzujący, więc mi to tak wyrównał. Długości ma to 60 cali. Dlaczego tyle? Dlatego, że akurat tyle mi jest potrzeba i tyle mam miejsca, a potem Wam pokażę, co z tego wyszło. To są też 2x4 i oczywiście to znacie. Był odcinek pakerni. Podam numer, który to był. To są oczywiście właśnie 2x4 i takie podstawki. Tu są też oczywiście 2x4 i na takich śrubach wiszą kółka, jeżeli nie są na sztandze. Z tyłu też do francuskiego wyciskania leżąc. Jak się leży na ławce, tu gryf jest, także najważniejsze, żeby to było wszystko funkcjonalne. No a tu jest w tej chwili teraz Ten stojak na żelazo, dlatego że tu jest kupa cała pozakładana żelaza i oczywiście tu na sztandze i mam parę tych sztang najróżniejszych. Część synowi pooddawałem, ale jest jeszcze tego żelastwa. I tu, ponieważ robię się stary, żeby się nie chylać, bo leżały, jak widzicie, na ziemi, bo wiele wideo z tego było, gdzie one były w tle. Teraz właśnie zrobiłem też właśnie z tak zwanych 2x4'ów. Oczywiście ta ławka jest wystawiana, jak chcę zrobić rozpiętki albo na siedząco coś, to jest bardzo przydatna. Ta ławka ma już 20 lat. Trzyma się świetnie i się nie rozeschła. No i tak to tu wygląda. Tu oczywiście zioło to jest nasienie pietruszki, jak dobrze pamiętam, dlatego że swoje warzywa <clears throat> staram się mieć z własnych nasion. No. Także teraz jeszcze tylko trzeba pilot dorobić, żeby te sztangi na pilota były. To łatwiej by to było dźwigać. A tak rękami to przegibane. Nic, może kiedyś na pilota będą sztangi. Ja zawsze mówiłem, jak tu przyjechałem do Ameryki, że jakby hantle były na pilota, Amerykanie by ćwiczyli chętnie. A tak to może 2% populacji, a może 1,5 ćwiczy tak regularnie. A może nawet mniej. Jak stojak wyszedł, hantle poukładane, widzieliście, także teraz nie pozostaje nic innego, jak tylko po prostu dorobić do tych stojaków i do tych hantli piloty, żeby one tam same się podnosiły. Oczywiście <clears throat> to nic nie pomoże, trzeba wszystko wydźwigać, tego nie da się kupić. Nie wiem, jak kto by miał jakie teorie i jakie rzeczy w głowie, to tego się nie da kupić, zdrowia się nie da kupić, dlatego zachęcam Was, żeby jakoś tam fizyczną activity uprawiać, niekoniecznie dźwiganie żelaza w moim wieku to takim bardzo bezpieczną aktywnością fizyczną, którą zalecam, jest chodzenie, długie w średnim tempie spacery. Dlatego, że to jest najbardziej naturalny ruch i zazwyczaj nikomu nie szkodzi, kto może to wykonać. Także tym optymistycznym akcentem, żebyśmy byli zdrowi, życzę Wam jeszcze raz wszystkiego dobrego w nowym roku. Niech moc będzie z Wami i miłego dnia. I oczywiście dajcie lajka.